Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek raportu z frontu, w którym omawiam sytuację wojskową i strategiczną na poszczególnych frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej, a w dzisiejszym odcinku wydarzenia do 10 lutego 2023 roku. Zachęcam na wstępie Państwa do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków raportu oraz do Polubienia i pozostawienia komentarza pod tym nagraniem, aby wspomóc nas w nierównej walce z YouTube'owymi algorytmami. Zachęcam również Państwa do odsłuchania mojej rozmowy z podpułkownikiem Maciejem Korowajem, w której. Analizował on siły Federacji Rosyjskiej, jej możliwości mobilizacyjne, efekty rosyjskiej mobilizacji, efekty przestawienia częściowego przestawienia rosyjskiej gospodarki na warunki wojenne i szeroko omawiał potencjalne kierunki rosyjskiego uderzenia szeroko spodziewanej rosyjskiej nowej ofensywy. Zarówno mowa była o kierunkach, jak i o sposobie działania wojsk rosyjskich. Wspomniał również o tym, jakie wnioski, jego zdaniem, armia rosyjska wyciągnęła z ostatniego roku działań wojennych. Link do tej rozmowy znajdą Państwo w opisie tego nagrania, a my przechodzimy już do omówienia sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu. Rozpoczynając od odcinka południowo-zachodniego, tu front cały czas jest stabilny i utrzymuje się na Dnieprze. Sporadycznie dochodzi do wzajemnych ostrzałów artyleryjskich i ostrzeliwane są dokładnie te same obszary, które ostrzeliwane były w ciągu ostatnich kilkunastu dni a więc Rosjanie ostrzeliwują sam Hersoń, a także miejscowości bezpośrednio w pobliżu Hersonia. Z drugiej strony Ukraińcy przede wszystkim atakują rejon Kachówki, Nowej Kachówki czy miejscowości Ależki bezpośrednio na drugim brzegu. Przemieszczając się w kierunku wschodnim, na południe od Zaporoża sytuacja się uspokoiła, na południe od Zaporoża sytuacja się uspokoiła i poza ostrzałami artyleryjskimi nie pojawiają się informacje o wznowieniu działań zaczepnych ze strony wojsk rosyjskich na terenie obwodu Zaporowskiego. Natomiast istotne jest to, że samo Zaporoże było dzisiaj ostrzeliwane przez Rosyjskie rakiety. Tutaj mowa jest przede wszystkim o awaryjnym odpalaniu rakiet przeciwlotniczych S300, z których kilkanaście spadło w rejonie Zaporoża w nocy, jak i dzisiaj nad ranem. Ogólnie rzecz ujmując, w nocy Rosjanie przeprowadzili kolejną serię uderzeń lotniczych na ukraińską infrastrukturę cywilną. Najpierw w nocy wystrzelono kilkadziesiąt. Dronów Szachet, dronów kamikadze, które w większości miały zostać zestrzelone przez ukraińską obronę powietrzną. Nad ranem rozpoczęły się uderzenia właśnie z wykorzystaniem rakiet S-300, i tutaj wśród celów wymieniane było przede wszystkim Zaporororze oraz Charków. Natomiast w późniejszych godzinach Rosjanie przeprowadzili uderzenia z wykorzystaniem pocisków manewrujących, które wystrzeliwane były. Zarówno z terytorium Federacji Rosyjskich z bombowców strategicznych, jak i z Morza Czarnego z rosyjskich okrętów. Wśród celów, które były obrane przez, przez rosyjskie pociski, wymieniane były ponownie Charków, Zaporoże, ale również Odessa, Mikołajów, Kijów, Winnica czy rejon Lwowa, chociaż nie są to wszystkie miejscowości, które były objęte rosyjskim uderzeniem. Ukraińcy deklarują, że Rosjanie wystrzelili około 71 pocisków, z których 61 udało im się zestrzelić. Pojawiają się informacje, na ten moment jedyne, jakie uzyskały potwierdzenie, że cztery elektrociepłownie w wyniku tych ostrzałów, ostrzałów uległy uszkodzeniom. Jest to więc element cały czas trwającej rosyjskiej kampanii nalotów lotniczych na ukraińską infrastrukturę energetyczną. Sytuacja, która powtarza się regularnie co kilka tygodni. Należy spodziewać się wznowienia i wzmocnienia tego typu działań ze strony wojsk rosyjskich, co będzie powiązane z intensyfikacją działań na lądzie i wznawianiem działań zaczepnych, a później już działań ofensywnych na wybranych odcinkach frontu. Natomiast my wracamy teraz do sytuacji na lądzie. Tak jak wspomniałem na odcinku zaporowskim, sytuacja ustabilizowana. Jeżeli chodzi o rejon styku obwodu zaporowskiego i donickiego, to tu cały czas najbardziej interesuje nas. Rejon Wuchłedaru. Jak Państwo pamiętają z ostatnich odcinków, Rosjanie czynili tutaj próby przełamania ukraińskiej obrony celem zajęcia właśnie tej miejscowości. Te działania są ponawiane przez wojska rosyjskie przez ostatnie kilka dni regularnie, właściwie codziennie. I ostatnie rosyjskie działania, które były tutaj podjęte, siłami przede wszystkim 155. i 40. Brygady. Piechoty morskiej zakończyły się całkowitą rosyjską klęską, wręcz kompromitacją i katastrofą. Rosjanie wpadli w zasadzkę artyleryjską, zasadzkę minową. Ustanowioną przez, przez ukraińskich obrońców w rejonie Wuchładaru. Pola na południe od Wuchładaru były całkowicie zaminowane i Rosjanie musieli korzystać z jedynej drogi, która pozostała wolna od min lub była rozminowana przez rosyjskich esaperów. I tą wąską drogą Rosjanie wysłali około, około 50 pojazdów, które atakowały w linii w kierunku pozycji, pozycji ukraińskich. Te Pojazdy dostały się pod celny ogień ukraińskiej artylerii. W wyniku tych ataków Rosjanie utracili około 30 pojazdów, z czego 15, co najmniej 15 było czołgami. Takich ataków kolejnych Rosjanie przeprowadzali w rejonie Wuchładarów w ciągu ostatnich dni kilka. Wszystkie one zakończyły się w dokładnie ten sam sposób, czyli zakończyły się wysokimi stratami zniszczonym i utraconym sprzętem, a także wysokimi stratami po stronie samych rosyjskich żołnierzy. Tutaj mowa właśnie o jednostka wchodzących w skład 155 i 40 Brygady Piechoty Morskiej. Wedle dostępnych informacji siły, jakimi Rosjanie tutaj atakowali, a więc elementami tych wspomnianych przeze mnie jednostek, to były minimum dwa pułki, z których jeden został całkowicie utracony. Także wysokie straty rosyjskie w tych nieudanych atakach na Wuchłedar. Gdyby Państwo pamiętali sytuację z maja ubiegłego roku i Rosyjski blamasz w rejonie Biłochoriwki, kiedy próbowali oni przeprowadzić desant przez Doniec i w wyniku tych działań utracono minimum 70-80 pojazdów, to mamy tutaj do czynienia właściwie z powtórką tej samej sytuacji. Rosyjscy komentatorzy, rosyjscy analitycy nie pozostawiają tutaj suchej nitki. Na, na dowództwie pojawiają się otwarte oskarżenia o niekompetencje dowódców, którzy prowadzili operację na tym odcinku. Natomiast wydaje się, że Rosjanie będą ponawiali tutaj uderzenia w rejonie Wuchłodaru tak długo aż starczy im sił, aby takie działanie prowadzić. Poza zaangażowaniem jednostek Piechoty Morskiej mamy tutaj również informacje o częściowym zaangażowaniu jednostek grupy Wagnera, a także Wojsk powietrzno-desantowych. Wszystkie te trzy rodzaje sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej wzajemnie oskarżają się o przyczynę tej klęski. Także w takim małym wycinku, na takim małym obszarze mamy, mamy przykład tej rywalizacji pomiędzy różnymi rodzajami sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej, pomiędzy różnymi jednostkami, a także rywalizacji pomiędzy dowódcami, którzy. W każdym razie, pod Wuchłedarem sytuacja nie uległa zasadniczo zmianom. Miejscowość jest pod pełną kontrolą e, armii ukraińskiej. Ukraińcy próbowali tutaj nawet kontratakować, wypychając Rosjan e, z pozycji bezpośrednio na południe od Wuchłedaru. Także sytuacja jest e, stabilna. Pawliwka pod kontrolą rosyjską, Wuchłedar w całości pod kontrolą ukraińską. Również obszar pomiędzy Pawliwką a Wuchłedarem znajduje się pod kontrolą ukraińską. Wobec tego przesuwamy się w rejon. W rejon Doniecka, gdzie Rosjanie ponawiają uderzenia w kierunku wsi Pobieda, a także Marinka. Pobieda nadal pod pełną kontrolą ukraińską. Rosjanie zostali tutaj zatrzymani przez ogień artyleryjski i nie udało im się nawet do tej miejscowości podejść. W samej Marince sytuacja nie uległa większym zmianom. Kilka budynków dostało się pod kontrolę rosyjską, natomiast Rosjanie atakowali, atakowali w obszarze na północ od Marinki, przesuwając nieznacznie linię frontu w kierunku zachodnim. Sytuacja więc jest tutaj całkowicie ustabilizowana. Rosjanie wytracają znaczne ilości sprzętu i żołnierzy, atakując bezpośrednio na doskonale umocnione pozycje ukraińskie. Przesuwamy się w takim razie w kierunku wschodnim. Podobna sytuacja w Pervomańskie, z tym, że tutaj działania ze strony rosyjskiej są dużo bardziej ograniczone niż w Marince. Jeżeli chodzi o Wodiana i Opytne, obie miejscowości pod kontrolą rosyjską i z nich Rosjanie próbowali atakować w kierunku północnym, tak aby obejść od zachodu ukraińskie umocnienia w Avdiivce. Mamy tutaj nieznaczne postępy rosyjskie na obszarze pomiędzy Opytnem i Wodiany, a wsią Siewierne. Natomiast Rosjanie do samej wsi jeszcze nie podeszli. W ciągu ostatnich trzech dni Rosjanie zaatakowali również w rejonie samej Avdiivki, czyli z wykorzystaniem zarówno jednostek piechoty, wspartych przez oddziały zmechanizowane. Sytuacja bardzo zbliżona do tej, którą e, omówiłem przed chwilą, jeżeli chodzi o Wuchłedar. E, Rosjanie wpadli w ukraińską zasadzkę, dostali, dostali się pod precyzyjny ogień artyleryjski i po stratach musieli wycofać się na pozycje wyjściowe. Nieznaczne rosyjskie uderzenia w rejonie wsi Kamianka, a także na północ od niej, które nie prowadziły do przesunięcia linii frontu w kierunku zachodnim. Wobec tego przesuwamy się w kierunku północnym. Mijamy Gorłówkę, gdzie sytuacja nie uległa najmniejszym zmianom, jedna i druga strona nie prowadziła żadnych działań i dochodzimy do Bachmutu. Jak to zwykle bywa omówienie sytuacji w rejonie Bachmutu. Rozpoczniemy od odcinka na południe od tego miasta, gdzie jednostki rosyjskie cały czas próbują zbliżyć się do wsi krasne leżącej wzdłuż drogi T0504 pomiędzy Konstantynówką a Bachmutem. Rzeczywiście Rosjanie poczynili tutaj pewne postępy, zbliżając się już bezpośrednio do tej wsi, i w tym momencie odległość, jaka dzieli rosyjskich żołnierzy od pierwszych zabudowań Krasnego, to jest jakieś 200, być może 400 metrów. Natomiast sytuacja jest dynamiczna: jedna i druga strona prowadzi tutaj ataki i kontrataki. Natomiast informacje o tym, żeby Rosjanie do samego Krasnego weszli, są w tym momencie całkowicie fałszywe. Jednocześnie Rosjanie atakując wzdłuż kanału przesunęli się w kierunku drogi T0504 i w kierunku wsi stupoczki. Źródła rosyjskie wskazują, że sama wieś jest pod kontrolą. Ukraińską, natomiast Rosjanie stacjonują bezpośrednio na jej obrzeżach. Ponadto podeszli pod samą drogę T0504 pomiędzy wsiami Stupoczki a Krasne, atakując w kierunku bezpośrednio na miejscowość Chasiv Yar. Ukraińcy temu zaprzeczają. Na ten moment brak informacji potwierdzających zapewnienia rosyjskie, natomiast nie zmienia to faktu, że sama droga nie jest już wykorzystywana aktywnie przez siły ukraińskie, Zarówno do rotacji, do przerzutu wojsk czy do zaopatrzenia. Ostatnią drogą zaopatrzeniową jest droga pomiędzy Czasivim Jarem a Bakhmutem. Ta jest już nieregularnie i niecelnie, w większości przypadków ostrzeliwana przez rosyjską artylerię. Jest to związane z rosyjskimi postępami właśnie w kierunku Krasnego. E, natomiast dopóki Rosjanie nie opanują wsi Krasne, droga ta jest jeszcze bezpieczna i Ukraińcy będą z niej korzystać celem zaopatrywania wojsk, przerzutu zaopatrzenia, e, rotacji żołnierzy czy e, czy po prostu prowadzenia uzupełni. Jeżeli chodzi o sam Bachmut, to tutaj trwają rosyjskie naciski z trzech kierunków, z południa, ze wschodu, jak i z północy. Odnotowywane są niewielkie postępy ze strony rosyjskiej, ale pamiętajmy o tym, że Rosjanie Bachmutu siłą zdobywać nie chcą. Dążą jedynie do tego, aby wiązać siły ukraińskie, angażować je w bezpośrednie walki w samym mieście i tym samym ograniczać pole manewru siłom ukraińskim, które prowadzą działania obronne również na południe i na północ od miasta. Wobec tego przesuwamy się na kierunek północny, gdzie Rosjanie odnotowali w ciągu ostatnich dni największe postępy, atakując z rejonu Błachodatne w kierunku zachodnim i południowo-zachodnim, obchodząc ukraińskie pozycje w miejscowościach Krasna i Paraskowiwka. Sytuacja analogiczna, bardzo podobna do tego, co stało się kilkanaście dni temu w Sołedarze, kiedy to Rosjanie wykorzystali moment rotacji i wtedy przełamali ukraińskie pozycje, ostatecznie zdobywając Sołedar. Tu sytuacja była, tak jak powiedziałem, bardzo podobna. Rosjanie wykryli moment rotacji ukraińskich jednostek, które broniły obszaru na zachód od Błachodatnego. W momencie, kiedy ten obszar przejmowały. Na swoją odpowiedzialność, między innymi 113 i 127 Brygada Obrony Terytorialnej, która miała być wsparta przez 4-17 Brygadę Pancerną. Rosjanie zaatakowali i zepchnęli e, ukraińskich żołnierzy w kierunku wsi Zaliznańskie, a także osad Dubowo-Wasyliwka i Orychowo-Wasyliwka, dochodząc tym samym do drogi M03 i wychodząc na tyły ukraińskich żołnierzy, którzy bronią się we wspomnianych przed chwilą miejscowościach Krasna Góra i Paraszkowiewka. Z tego też kierunku Rosjanie zaatakowali w stronę wsi Barchiwka, wychodząc już na coraz głębsze tyły ukraińskich obrońców. Mogło to się zakończyć kompletnym odcięciem otoczeniem ukraińskich jednostek, które bronią się w rejonie Krasnej Góry Paraskowiewki, natomiast Ukraińcy wyprowadzili tutaj serię kontrataków i główną siłą zaangażowaną po stronie ukraińskiej była tutaj 30. Jest brygada zmechanizowana, wsparta przez 219 Brygadę Obrony Terytorialnej. Rzeczywiście Rosjanie zostali wyparci z bezpośredniej okolicy drogi M03 w kierunku Doliny, ale nadal stacjonują rosyjskie jednostki bezpośrednio na zachód od Krasnej Góry i Paraskowiwki, co oznacza, że to zagrożenie potencjalnym odcięciem tego rejonu cały czas istnieje. Rosjanie stąd zresztą prowadzili dzisiaj kolejne uderzenia w kierunku Zaliznańskie, Wasyliwki drogi M03. Natomiast informacje, którymi dysponuję w tym momencie, wskazują na to, iż te uderzenia zostały jednak odparte. Jeżeli zaś idzie o samą sytuację w Krasnej Górze i Paraskowiwce, to Krasna Góra jest podzielona mniej więcej po połowie. Ukraińcy nadal utrzymują swoją obecność w zachodniej części tej miejscowości. Jeżeli zaś idzie o Paraskowiwkę, to jej północna część została zajęta przez wojska rosyjskie. Działania trwają również w jej południowej części na styku Bachmutu i paraskowiwki, gdzie Rosjanie coraz bardziej wchodzą w głąb pozycji ukraińskich, natomiast nie ulega wątpliwości, że w ciągu tych ostatnich 3-4 dni postępy rosyjskie w okolicach Bachmutu nie były bardzo znaczne. Niebezpieczna sytuacja nastąpiła na północy, kiedy Rosjanie wykorzystali moment rotacji, ale szybkie kontruderzenie doprowadziło do ustabilizowania frontu na tym odcinku, i w tym momencie ten front nadal pozostaje stabilnym. Wobec tego przesuwamy się wzdłuż drogi T0513 w kierunku Siewierska. Ograniczone działania rosyjskie w kierunku wsi Wesele, Rozdoliwka, Fedoriwka i Wasiokiwka. Wszędzie tam do tej pory Ukraińcy skutecznie odpierali rosyjskie uderzenia. Pojawiają się informacje, że dzisiaj głównym celem rosyjskich działań w tym rejonie była wieś Fedoriwka. Natomiast na ten moment brak informacji o przełamaniu ukraińskiej obrony na tym kierunku. Wobec tego przesuwamy się bezpośrednio w rejon Siewierska, gdzie Rosjanie prowadzą działania wiążące w rejonie Choriwki, Spirnego i Werchnio-Kamieńskie. Wszędzie tam Ukraińcy skutecznie odpierają rosyjskie działania. Przesuwamy się więc na północny brzeg Dońca, gdzie również inicjatywa pozostaje po stronie rosyjskiej. Rosjanie atakują w kierunku rzeki Żerebiec, a więc w kierunku miejscowości Terny, Jampoli, Wkatorskie. One wszystkie pozostają pod kontrolą ukraińską, natomiast Rosjanie rzeczywiście przesunęli linię frontu o kilka kilometrów spod Kreminnej w kierunku właśnie rzeki Żerebiec. Jeżeli chodzi o kierunek Swatowski, to tutaj sytuacja nie uległa większym zmianom. Walki cały czas trwają przede wszystkim w rejonie Kuzemiwki i Stelmachiwki. Ta pierwsza pod kontrolą rosyjską, ta druga pod ukraińską. Rosjanie nie zdołali również zająć ponownie miejscowości nowoseliwskie, co oznacza, iż na tym kierunku, bezpośrednio na zachód od Swatowa, nie odnoszą większych sukcesów. Jeżeli zaś idzie o rejon bezpośrednio przy granicy rosyjsko-ukraińskiej, północno-wschodniej części obwodu charkowskiego, to tutaj również inicjatywa pozostaje po stronie rosyjskiej. Rosjanie zdołali wypchnąć Ukraińców z kilku wsi, które obsadzali oni na wschód od rzeki Oską. Ukraińcy zostali prawdopodobnie zmuszeni do całkowitego wycofania się na drugi brzeg rzeki do miasteczka Dworiczna. Natomiast informacje, które dzisiaj się pojawiły ze strony rosyjskiej o zajęciu dwory są fałszywe. Rosjanie zajęli wieś Dworiczne, która leży na wschodnim brzegu Oskołu, Sama Dworiczna, miasteczko jest pod pełną kontrolą ukraińską. Rosjanie niemniej zajęli wieś Synkiwka i prawdopodobnie również Krianikivka. Jeżeli chodzi o sytuację bezpośrednio na północ od Harkowa oraz na wschód od Sum, to tutaj Rosjanie prowadzą regularny ostrzał artyleryjski w miejscowości przygranicznych. Okresowo pojawiają się również informacje o działaniach rozpoznawczych rosyjskich oddziałów bezpośrednio w rejonie przygranicznym. Zbliżając się do końca, należy wskazać, iż wydaje się, iż te wszystkie działania, które mają miejsce, gdzie inicjatywa na wszystkich frontach pozostaje. Po stronie rosyjskiej te działania są wstępem lub już nawet elementem spodziewanej przez wszystkich rosyjskiej ofensywy. Mamy do czynienia z próbą budowania podłoże pod przyszłe działania ofensywne. To jest najbardziej widoczne w rejonie Wuchłodaru, Bachmutu, a także Kreminnej, Sfatowa czy w kierunku Oskołu. Wszędzie tam Rosjanie próbują z jednej strony wiązać siły ukraińskie, dokonywać przełamywania linii frontu, tak aby wprowadzone później działania, szersze działania, rzeczywista ofensywa już weszła w zmęczone siły ukraińskie i podstawowym celem Rosjan jest zaangażowanie ukraińskich obwodów już teraz, aby nie mogły być one wykorzystane przez Ukraińców, gdy ta rzeczywista ofensywa będzie miała miejsce. Na ten moment informacje wskazują nam niezbicie na to, że Ukraińcy odwodów nie wykorzystują. Cały czas są one trzymane w rezerwie, na dalekich tyłach i są przygotowywane do zaangażowania w sytuacji, kiedy Rosjanie rozpoczną już Finalną fazę swojej ofensywy. W tym momencie to jest jej wstęp lub pierwsza faza należy spodziewać się intensyfikacji działań ze strony rosyjskiej w następnych tygodniach. Natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli Rosjanie nie zaatakują w lutym lub na początku marca, to prawdopodobnie ten, tej ofensywy możemy się spodziewać już dopiero gdzieś w maju, gdyż okres drugiej połowy marca, kwietnia, pierwszej połowy maja to będzie okres Rasputicy, błot, Błota, Odwilży, który utrudni, uniemożliwi właściwie prowadzenie działań ofensywnych z wykorzystaniem wojsk zmechanizowanych i pancernych. Na tym więc kończymy dzisiejszy odcinek raportu z frontu serdecznie dziękuję Państwu za jego wysłuchanie i do usłyszenia już niedługo